Cześć! W tym zadaniu należy narysować wzory strukturalne cząsteczek. Robimy to na podstawie wartościowości poszczególnych pierwiastków, używając reguły krzyżowej. Pierwszy przykład to jest para tlenu i azotu. Azot czterowartościowy, tlen dwuwartościowy i w wyniku połączenia tych dwóch pierwiastków powstanie nam taki związek jak NO2. Wzór strukturalny będzie następujący. Tlen będzie połączony jednym podwójnym wiązaniem z azotem i tak będzie z każdym tlenem, natomiast azot będzie połączony z tlenem też wiązaniami podwójnymi, jednak od azotu będą te wiązania wychodziły do każdego tlenu, co nam da 4 wiązania. Raz, dwa, trzy, cztery. A 4 wiązania mówią nam o wartościowości tego pierwiastka. Nazwiemy to tlenek azotu 4. Kolejna para to jest telur czterowartościowy, tlen dwuwartościowy, a związek z połączenia tych dwóch pierwiastków będzie wyglądał następująco. Będzie to TeO2, a wzór strukturalny będzie identyczny jak powyższy, tylko w miejsce azotu będzie wstawiony telur, a związek ten nazwiemy jako tlenek telluru 4. I ostatnia para to jest fosfor pięciowartościowy i chlor jednowartościowy. Związek, który powstanie z połączenia tych dwóch pierwiastków, to będzie PCl5, a wzór strukturalny tego związku będzie wyglądał następująco. Każdy chlor będzie powiązany jednym wiązaniem z fosforem. Tych chlorów jest 5, raz, 2, 3, 4, 5. To spowoduje, że wszystkie wiązania będą wysycone w fosforze, no i to nam da wartościowość fosforu 5. A nazwiemy ten związek jako chlorek fosforu 5. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za uwagę.